Halo mordeczki, ja jestem Szymczaks, a dzisiaj was zapraszam do oglądania mojego odcineczka. Dzisiaj sobie zagramy kilka meczów, już mam 8%, więc troszeczkę, no może 3-2 meczyki sobie zagramy dzisiaj. No a potem oczywiście zakończę odcinek XD. Troszeczkę sobie dzisiaj posiedziałem, tam sobie popatrzyłem na różne rzeczy, ale bez zbędnego gadania, bo na pewno się tym nie przejmujecie, przejdziemy do meczu. Tak ogólnie to za jakieś 2-3 wygrane będę miał już świetną czwartą rękę, więc to już będzie zawsze coś. Dobra, myślę, że spokojnie wygram ten pojedynek. Shit, no dlaczego mini Pekka raszował? On się tam z nimi bił. Dawaj, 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 dawaj! Dobre, fireball. <laughs> O kurde, Walkiria. I skontruję. Dawaj, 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 szybciej Walkiria, szybciej, szybciej. Dobra, dobra. I jep. Dobrze. Walkiria. Oh, shit, Walkiria. Oj, będzie bolało. Shit. Troszeczkę bolało, nie powiem. Mówcie prototypy, czy balon ma większą szybkość, jeżeli go upgrade'uję? Jest. Okej. I teraz idealny fireballek. Pyk. Dobra. Spoczko. Kurde, ta górna aleja, nie? Troszeczkę mi jej szkoda tam. Dawaj, Walkiria, dawaj! Dawaj tą wieżę! Lecisz! Jeden hit! Jest dobrze! Barbarianki. Ostatnio trafiłem barbarianki, się bardzo fajnie spisują. No spoko. Dobra, niech to się szybko zniszczy. Bang. Witch. Ale porobiła ta wiedźma. Lol, myślałem, że ona to spokojnie przegra. Spokojnie przegra. Zgłaszam przeciw, dawać! Ale teraz to spracowałem, ideolo. Jeszcze jeden raz, a nie zdążyła. Shit, shit, shit. Dobra, tutaj pójdzie Walkiria, a tutaj pójdzie Witch.
Walnij, walnij, walnij! Dobre. Dawaj! Dawaj! Nie! Co tu się stało? Dawaj, dawaj! Jest, GG, GG, łatwo, łatwo, easy, easy. Dobra. I widzimy się w kolejnym spotkaniu. Dobra, lecimy z kolejnym meczykiem. No dawaj, dawaj. Kurde! A, ej, coś mi się zbagowało. Co nie? Wiedźma, dawajcie barbarianki. Dobre, dobre, dobre. Mini pekka. Dobra, łatwo. Balon, chociaż jeden hit walniesz, nie? Dobra, dzięki. Pyk, ideolo. No ten tutaj ziomeczek nie jest zbyt ideolo. Ale spokojnie zostanie porobiony z łatwością. Nie, uciekajcie! O nie, Prince, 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 uważaj, bo Prince Polo. Shit. Dobra, nie mamy już wieży. Biegnij! Kurde. Szkoda. Walnij z tego firebola! Dobre! Kuźwa. No nie! Szybciej! Wal, wal, wal w niego! Dobre! Teraz jebut! Jebut! Jebut, dobra. Kurde, on to obroni, nie? Na pewno. Dawaj mi pekka na niego. Walnij mu! Dobre! A! Jep! Dobra. No nie, no nie, no nie. To już leci. A, dobra, GG. Dobry mecz. Good game, Empire.
O, ale tu porobił mnie, nie? 1 HP! Widzimy się w kolejnej arence. Okej, spoko, lecimy kolejną arenkę. Dzisiaj myślę, że ostatnią. Taki tam szybciutki odcineczek. Dobra, barbarianki. Kurde, nie. Nie, źle zrobiłem, bo oni. O nie. Mogłem choćby fireballa, to by o wiele więcej zrobiło im, nie? A, to było najsłabsze chyba zagranie w moim życiu. Jedno ze słabszych, nie? Okej, spoko wyszło. Okej, dobrze wyszło. Pyk, pyk i pyk. O nie. Dobra, mam fireballa. Ale trzeba szybko to użyć. Jep, dobra. Auć. Trochę bolało. Sorry, że się tak zamknąłem, ale troszeczkę się skupiłem. No ale i tak to przegraliśmy, GG. No to chyba mi nie zostało nic innego, jak się z wami pożegnać, więc do usłyszenia i pa.